Samorządowe wzbudzają niemałe emocje. Dziennikarka lokalnej gazety w Skierniewicach twierdzi, że na spotkaniu Komitetu Forum Leszka Trębskiego, kandydata na prezydenta Skierniewic, doznała obrażeń ciała. Przedstawiciele komitetu mówią o prowokacji lokalnego medium i o złamaniu zasad etyki dziennikarskiej.
Do przepychanek miało dojść tu, w budynku, w którym funkcjonuje lokalna fundacja. Według relacji dziennikarki Głosu Skierniewic jej wejście na salę spowodowało wybuch agresji ze strony zwolenników prezydenta. Prezydent i kandydat na prezydenta nie chciał się w tej sprawie wypowiedzieć. Jego zastępca i członek komitetu wyborczego twierdzi, że dziennikarka nie chciała opuścić spotkania, które było zorganizowane tylko po to, by ustalić strategię wyborczą.
Po przyjściu na nasze spotkanie została poinformowana kilku albo nawet kilkunastokrotnie, że to jest zamknięte spotkanie i nikt z prasy nie zostanie zaproszony. Nie chciała opuścić tego miejsca.
Kto na zamkniętym spotkaniu, jak twierdzi pan prezydent, służącym omówieniu strategii wyborczej, stawia stół prezydialny, a za swoimi plecami wiesza banery Leszek Trębski kandydatem na prezydenta?
Na spotkaniu przed przyjściem dziennikarki Głosu Skierniewic obecny był dziennikarz innej redakcji.
Nie przedstawił się w związku z tym, ponieważ było, szacuję, że od 50 do 100 osób, mógł być po prostu niezauważony.
Na dzień dobry pani wiceprezydent przywitała mnie. Pani, która stała jakby przy drzwiach i pytała się, czy na spotkanie, kazała mi w prawo skręcić. Ja tu nie widziałem jakby jakiejś obiekcji, żeby dziennikarzy nie było.
Czy nie było to spotkanie zamknięte?
Ja uważam, że nie. Spotkanie zamknięte dopiero zaczęło się w momencie, kiedy koleżanka z Głosu się pojawiła.
W czasie spotkania Leszek Trębski stwierdził, że wizyta Anny Wójcik jest prowokacją i postanowił zakończyć posiedzenie.
To, co pan prezydent nazywa prowokacją, to jest po prostu wejście naszego dziennikarza na salę i zajęcie miejsca. To wszystko.
Były dwa krzesła w progu, praktycznie zastawione, tak? Nikt nie mógł wyjść. Co się zrobiło? No niestety jeden drugiego popychał.
Ludzie, którzy byli tam na sali, wzięli po prostu krzesła i tymi krzesłami napierali na dziennikarzy, próbując ich wypchnąć z sali. Dziennikarz został też dosyć mocno szarpany za rękę.
Zajście zostało w części nagrane przez dziennikarkę. W czasie tej szamotaniny dziennikarka, jak mówi, została poszkodowana. Posiada lekarską obdukcję. Miała ucierpieć także inna kobieta.